Siemanko, witajcie w kolejnym odcineczku od spodu na podnośniku. W dzisiejszym odcineczku Opel Zafira C. C jak małe cycki Klaudii Schiffer. Znowu ktoś powiedział cycki i muszę nagrywać wszystko od nowa. W dzisiejszym odcineczku Opel Zafira C z 2012 roku z dwulitrowym silnikiem diesla 2.0 CDTI, cokolwiek to oznacza, 130 koni mechanicznych. Zapraszam do oglądania. Zanim przejdziemy do oględzin samochodu od spodu, oczywiście zaczniemy od tyłu. Będziemy dywagować nad tym, co skłania przeciętnego człowieka do popełnienia takiego błędu, jakim jest kupno Opla. Zastanówmy się.
No to, Chrisie, sobie przeskrobałeś dzisiaj.
Rozpoczynamy jak zwykle od tyłu. Zobaczcie, tutaj mamy koło. Koło jest to opona Continental, ale ładna opona, w ładnym stanie. Zobaczymy, z którego jest roku. 19, nówka sztuka, Premium Contact, fajna. 235 45 R18. Ładna, ładna guma, to mi się podoba. Ktoś dba o samochód. Dba o samochód, dba o bezpieczeństwo. Pamiętajcie, guma podstawą bezpieczeństwa. Aczkolwiek nie zapewnia 100% bezpieczeństwa. Zobaczcie, teraz tutaj mamy wydech. Tutaj idealne miejsce na butlę gazową i powiecie, nie, przecież to diesel, nie można założyć tu gazu. A można, właśnie, że można. Jak będziecie grzeczni, to kiedyś może Wam pokażę fajnego diesla w gazie. Zobaczcie, tutaj nic nie ma w tym samochodzie, jest pusto. Patrzcie, jak wydech jest zrobiony. Taka rura wyprowadzona. Tutaj tłumik przed tylną belką. Ale patrzcie, jak jest zrobiona tylna belka. Jest prosta belka skrętna na dwóch poduszkach. Tutaj jedna, tutaj druga. Bym powiedział, że jak w Oplu. Sprężyny dwie, dwa amortyzatory oddzielnie i to wszystko. Tutaj mamy jeszcze tylko taki wspornik. Ten wspornik przenosi takie tutaj siły boczne, takie, które działają na tą belkę, na koło. Także bardziej stabilizuje tutaj pracę tego tyłu. To przydaje się w sytuacjach, kiedy samochód jest obciążony na fulla. I co tutaj mamy z tyłu? Zacisk hamulcowy ze zintegrowanym hamulcem postojowym. To wszystko, patrzcie, idzie sobie tutaj lineczkami do mechanizmu hamulca postojowego. Patrzcie, jak to wszystko zrobione jest fajnie. Wszystko jest na wierzchu.
Jak to jest przemyślane. Stan korozji 0. Tutaj w niektórych miejscach taki dosłownie tylko nalot. I to szczerze mówiąc fajnie by było sobie taki samochód nawet zakonserwować, żeby jeszcze kilka tych lat był naprawdę w niezłym stanie. Co tutaj więcej? Nic tu nie ma. Patrzcie, jak jest wydech skonstruowany. Tak w bok i do rury. Tu jest taka puszka. I tutaj mamy drugą rurę, która idzie tam dalej do prawdopodobnie jakiejś części, której nie ma w tym samochodzie. Tutaj zobaczcie, konstrukcja. Próg. Fajnie są zrobione te opelki. Zakonserwowany profil w środku. To jest ośmioletni samochód. Ale nawet jak na ośmiolatka wygląda bardzo dobrze, jeśli chodzi o stan blacharski. W tym samochodzie zmienialiśmy panewuchy. Panewki zostały zmienione. O, tam patrzcie. Hyhy. Korek nowy do spustu oleju zamontowany. Tutaj rura wydechowa. To takie. To nie są nowe nakrętki, to pomalowane sprayem po prostu. I patrzcie, nic tutaj nie ma w tym samochodzie. To jest całe podwozie tego Opla. Zobaczcie, pusto. Rura tylko idzie wydechowa. Z tyłu zbiornik. Tutaj mamy filtr paliwa. To jest przekleństwo, te filtry paliwa. Te filtry paliwa pierdzielone. Skubane plastikowe. Ale zdradzę Wam sekret w ogóle. Ja ze względu na te filtry paliwa kupiłem myjkę parową taką. Gdzie ta myjka jest? Już gdzieś wtryniona. Bo ten plastik ciężko jest rozkręcić. Jak to się zapiecze, to jest masakra tutaj, żeby ten filtr wyjąć. Palnikiem tego nie nagrzejesz, no bo stopisz plastik. Wrzątkiem teoretycznie może jakoś dałoby się nachlapać, ale ciężko. A myjką parową, cyk, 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 jedziesz dookoła. Temperatura jest taka, że nie uszkodzi nic i ładnie można sobie rozkręcić. Ale macie protip dzisiaj od profesora. Przód. Nic tutaj nie ma. Tarcza hamulcowa, klocek, przegub napędowy, łącznik stabilizatora, jakiś przewód zupełnie niepotrzebny do czujnika ABS ESP, końcówka kierownicza, tutaj tuleja tylna wahacza. Przyjrzyjmy się. Jeszcze jest cała. I to wszystko, patrzcie. Koniec. To już koniec dzisiejszego odcineczka. Nawet do katalizatora się nie dokopaliśmy. Teraz, moi drodzy, zrobimy coś, na co czekacie w każdym odcineczku od spodu na podnośniczku, czyli test klameczki. Najpierw takie zapoznawcze otworzenie i zamknięcie.
Całkiem przyjemnie. Powiem Wam tak. Ogólnie bardzo dobrze brzmi. W pewnym momencie jest taki dźwięk i patrzcie, powiem Wam kiedy. Kiedy już otwieramy drzwi i mamy klameczkę pociągniętą, prawda? I zobaczcie teraz ten moment, kiedy ona wraca. I ten dźwięk w tym momencie, jak klamka wraca, słyszycie to? On wydobywa się gdzieś tutaj z zamka. I to działa tak troszeczkę na minus. O. Tak poza tym zamykanie, bardzo ładnie, wszystko wytłumione. Także tutaj damy takie uczciwie zarobione 7,5. 7,5 na 10. Dobra, wsiadamy do środeczka. Patrzcie, jak tutaj jest wykonany ten Opelek. O, mechanik swoimi brudnymi, obślizgłymi łapami zaraz będzie wszystkiego dotykał. To jest miękki plasticzek. Tu jest plasticzek taki twardszy. Pokrętełko plastikowe. Pokryte, nie, miękkie, miękkie jest. Klameczka. Chyba plastik pokryty takim błyszczącym. Co tutaj mamy? Pseudoskórka, czyli sky. Tu plastik twardy. To twardy plastik. Tutaj mamy głośniczek. To jest plastik też pokryty chromikiem. Tutaj to też jest plastik, ale pokryty takim ala szczotkowanym takim aluminium. A może to metal? Nie, to plastik. Plastik, ale tak jakby naszczotkowane aluminium zrobiony. Pod spodem mamy LEDa. Tutaj ten boczek też jakieś tworzywo sztuczne. No i guziczki. Ramka to jest plastik i normalne guziki też są twarde, czyli tu twarde, tu twarde. Tak to jest wykonane. Teraz wchodzimy do środeczka. Wita nas ładny napis Opel. Opel. Fotelik, materiał. Ale spoko, fajne wykonanie. Taki ala sportowy. Dobra, wsiadamy. O! Profesorska pupa właśnie doznała zaszczytu przesiadywania w Oplu. Przebywania w Oplu. Przesiadywania. Dobra, zobaczmy, co my tutaj mamy w środku. Jak zapewne wiecie, w starych Oplach, o, fotel mamy manualny. W starych Oplach śmierdziało, ale od iluś tam lat to się zmieniło. Wąchamy.
Już w tych nowszych Oplach tego zapachu nie ma. Po prostu te plastiki w starych Oplach, czy to jakieś wykładziny wnętrza, wygłuszenia miały taki charakterystyczny zapach i niektórzy mówili właśnie, że Opel śmierdzi charakterystycznie. Zresztą każdy samochód charakterystyczny ma swój zapach, czy to BMX-ki, czy Audiczki, czy Ople. Wszystkie mają swój charakterystyczny zapach, czy Toyoty na przykład. Ale w Oplach to się zmieniło już w tych generacjach ten zapaszek jest trochę inny. Kurczę, nie wiem od czego zaczynać. Nie wiem od czego zaczynać. Chyba po prostu od tego, jak wygląda kokpit. I powiem Wam szczerze, troszeczkę te Ople... Ogólnie tak, wszystko spoko, jeśli chodzi o ergonomię i tak dalej. Tutaj mamy guziczki od świateł, wysokość, podświetlenie deski, tu regulacja kierownicy. Tutaj jest kierownica. Kierownica jest bardzo fajna, bo jest tak, skóra i to czuć w ręku tak solidność w tej kierownicy. Są bicepsiki, takie nieduże, takie troszeczkę nieduże, spiczaste. Kurczę, do czego to porównać? No deska to nie jest, ale takie o, już tam powiedzmy coś tam wystaje, no coś tam jest tutaj. Guziczki są twarde. Działanie tych pokrętełek to mnie zawsze wkurza, bo one są takie nieprecyzyjne. A tak poza tym, jak na Opla, kierownica jest spoko. Tutaj są zegary, po środku jest komputer pokładowy, bardzo fajny. Deska wygląda w ten sposób i tutaj jak te Ople weszły na rynek, te Astry, Boże Święty, Astra J, to robiło wrażenie takie, ale dla mnie to jest za bogato, za dużo tutaj jest guziczków, tak samo w Citroenach też mi się to nie podoba. Ja wolę minimalizm troszeczkę i generalnie patrzcie, czyżby miał podgrzewanie kierownicy? Chyba tak, ten znaczek oznacza podgrzewanie kierownicy. Tutaj mamy ten sam materiał, co tutaj na tym boczku, ten dekor taki. To jest, jakby wam powiedzieć, to jest stylizowane na takie aluminium z takimi szczotkowanymi wzorami. Nie wiem, jak to się fachowo nazywa. No i tak tutaj wygląda reszta. Tutaj schowek, boczek drzwi pasażera, siedzenie pasażera. No i z tyłu mamy miejsce oczywiście full, ponieważ jest to van. Jest to duży samochód. Tutaj schowek, nie wiem czy można otworzyć. Kurczę, jakby się otwierało. O, tak się otwiera. I to jest przesuwane. Tu jest taka szyna. Na szynach takich to się przesuwa tutaj ten schowek. Szyny są tutaj aluminiowe, pancerne. Z tego co kojarzę, to jest jeszcze w jakiś sposób, o właśnie, modyfikowane, czyli tutaj ta druga część. Aha, to można w ten sposób wyjąć chyba tutaj. No, dokładnie. Boże, zaraz coś zepsuję.
Au, palec mi się zaciął. I tutaj mamy drugi schowek jeszcze. Tam jeszcze więcej rzeczy. O, ktoś lubi elektronikę i gadżety takie, hehe. Dobra, chowam to. Czyli to jest takie, widzicie, modyfikowalne tutaj sposób zagospodarowania tej przestrzeni. Bardzo fajna sprawa. Mam nadzieję, że dildoska jakiegoś nie pokazałem przez przypadek. Tutaj przycisk jeszcze od czujników parkowania, od kontroli trakcji i hamulec postojowy. Skrzynia biegów sześciobiegowa. Tutaj jest jeszcze problem taki, że po rozgrzaniu podobno zaczyna ciężko chodzić ta kierownica. Jeszcze tym kierownica, dźwignia zmiany biegów, jeszcze tego nie diagnozowałem, ale pojeżdżę i zobaczę. I to wszystko tutaj z wnętrza. Ogólnie Opel jak to Opel, ale wydaje się być taki uczciwy, uczciwy, uczciwy samochód. Jeszcze patrzcie na to, jakie podświetlonko bajeranckie. Zajrzymy sobie teraz pod maseczkę do tego potwora, hehe, potwora, 2.0 dieselek. Powiem Wam szczerze, że tak naprawdę ta generacja diesli to jest praktycznie to samo, co ten 1.9 dieselek. To są dwa wałki w głowicy połączone tutaj kołami zębatymi, pasek rozrządu, tu jedno koło zębate, pompa wysokiego ciśnienia tam z tyłu. Oprócz takich typowych rzeczy jak padająca turbosprężarka i te klapy w dolocie, nic tutaj się nie dzieje. Nawet ten kolektor cały z tymi klapami niedrogo kosztuje, żeby to normalnie zmienić i eksploatować dalej. Takie pierdoły czasami się zdarzają, jak jakiś wężyk sparcieje na przykład tutaj od gruszki VNT i straci moc. Także nic takiego strasznego. Generalnie obcykane takie są te samochody, sprawdzone i raczej, o, gdzie to było? Gdzie to było reperowane? Sprawdzone i nie generują dużych problemów. Opel. Jak na diesla oczywiście, jak na diesla oczywiście, wiadomo, zawsze w naszym serduszku hejt na diesla. Szybkie omówienie jeszcze tego, co widzimy pod maską. Tu oczywiście będzie filtr powietrza, przepływomierz, wpada to prosto do turbosprężarki. Tutaj, zobaczcie, jest tak zwana odma, która jest skierowana przed turbosprężarkę. To jest podgrzewany, tak zwany podgrzewany króciec odmy. Podgrzewany jest to po to, że tutaj zimą może zbierać się taka para wodna i to może po prostu zamarzać. Także takie elementy są podgrzewane w większości przypadków.
Nawet w starych samochodach. Tu mamy turbosprężarkę, zaraz za turbosprężarką jest DPF. DPF jest jednocześnie z katalizatorem, także to jest jedna taka całość. Sonda szerokopasmowa, bo to już jest to euro, nie wiem które euro 6, euro 5, nie wiem, nie powiem. Tutaj rura dolotowa do silnika, do kolektora ssącego, tutaj sterownik silnika, akumulator, moduł tutaj, tu jest moduł świec żarowych, jakaś skrzynka z bezpiecznikami, wlew koncentratu do spryskiwaczy i to wszystko. Nic więcej ciekawego tutaj nie ma. I oczywiście klimatyzacja jest wypełniona LPG. To wszystko w dzisiejszym odcineczku. Jeśli chcecie sobie kupić Opla, zastanawiacie się nad zakupem Opla, nie róbcie tego. Nie róbcie tego, bo tak. Bo tak i koniec. Nie no, żartowałem, możecie sobie kupić. Nie są takie złe w sumie.